Swoje bezpieczeństwo. Proszę Państwa, zbliża się właśnie skuter ratunkowy z platformą, z ratownikiem dowożony przez Adama Witeckiego, naszego ratownika. Udzielił bardzo szybko pierwszej pomocy.
To jest akwen duży, na którym zawsze odbywa się wiele imprez, również bardzo wiele osób korzysta.
To jest, to jest sumowane, która jeszcze jednostka ratunkowa trzydzieści jeden dowodzona przez Łukasza i dotąd ratowników Grzegorz Pałuda nastąpi zdecydowanie akcja ratunku platforma, mamy również jednostkę pływającą policji,
Symbolicznie mamy w tym miejscu dzisiaj spotkanie, pokaz, jest młodzież, są wszystkie służby, które mają zapewniać bezpieczeństwo w tym okresie najważniejszym w naszym klimacie, w naszej Polsce, czyli w okresie wakacji. Oczywiście my jesteśmy jako służby, jako ci, którzy mają ratować, do tego przygotowani.
który bierze udział bezpośrednio tutaj policjanta akcji ratunkowej zdecydował się interwencji zarówno ratowników medycznych i za chwilę wykwalifikowanej jednostki ratownictwa medycznego.
Natomiast to, co jest najbardziej nieprzewidywalne, to niestety często zachowanie i młodych, i starszych ludzi. Tu nie ma żadnego elementu, który byłby, nie wiem, jednoznacznie określający, że młodzi to może bardziej szaleńczo, starsi są bardziej.
Mamy sumowania jednostki pływającego
To jest po prostu przekrój pełen. Dlatego też każda akcja, każdy apel, każda możliwość, żeby apelować, że bezpieczeństwo jest zależne od nas, jest bardzo, bardzo ważne. Dzisiejszy element naszego spotkania jest też taką częścią większego, zakrojonego przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji programu Kręćmy Bezpieczeństwo nad wodą, jak również tego, że w dniu dzisiejszym będzie inauguracja filmu, który pokazuje właśnie zachowanie i to, jak jest nad wodą niebezpieczeństwo, jak trzeba na to zwracać uwagę.
dowożonym przez Adama Witeckiego, operatora, był również nasz mazowiecki ratownik, a jednostkę policji reprezentował sierżant sztabowy Tomasz Bułan, bezpieczeństwo termiczne. Mamy osobę
Będzie to w trakcie ten film pokazywany również, jak też na stronach naszego internetu, stronach mazowieckich, jak w różnych innych miejscach, sądzę również i nasze służby, komendy i policji, i straży będą to robić.
transportową jakby nie patrzeć. Proszę Państwa, bezpieczeństwo na zalewie Zegrzyńskim ma wiele aspektów, ale przede wszystkim jednostki pływające są obowiązkowe bezpieczne miejsca.
Proszę Państwa, wszystkich, którzy biorą udział w tym spotkaniu, serdecznie proszę, również władze lokalne, jest pan starosta, jest pan wójt, że wszyscy, którzy organizują wypoczynek, czy to przez kuratorium, czy to przez samorządy, czy przez osoby prywatne, zawsze na to zwracajcie uwagę.
Natomiast na to właśnie nadal trwa bardzo duża uwagę. Jest to brak zabezpieczania członków załogi jachtu żaglowego, jachtu motorowego.
Każde życie, które możemy uchronić przed tą tragedią, jest bardzo, bardzo warte poświęcenia i wysiłku.
Środki do kamizelki ratunkowa była prosta, natomiast osoba, która potrafi już zabezpieczyła które życia
Apeluję do wszystkich wychowawców, nie ignorujcie tego. Badania i dane wskazują, młodzi ludzie często topią się bardzo blisko osób dorosłych. To nie jest tak, że oni są oddaleni, gdzieś daleko wypływają.
a przede wszystkim te poszukiwania karetki pogotowia raz drugi służby wskazuje, że faktycznie i nie jest użyta do naszych pokazów.
Nie, bardzo blisko. Dlatego uwaga nad wodą musi być po raz ponad wszelką miarę duża, bardzo mocno skondensowana na właśnie opiece i bezpieczeństwu dzieci.
Mamy również lądowisko które trwało do
No i oczywiście, jeżeli cokolwiek już się dzieje, to mam nadzieję, że będziemy w stanie pomagać, ale to mówię, to jest pomoc, to jest tylko kwestia ratunku, natomiast najpierw profilaktyka, zabezpieczenie.
roku możemy również
Bezpieczeństwo na wodach i terenach przywodnych jest bardzo istotną kwestią z punktu widzenia policji. Dlatego też jako Komenda Powiatowa Policji w Legionowie prowadzimy szereg działań ukierunkowanych właśnie na bezpieczeństwo na wodach i, i terenach przywodnych. Jeżeli chodzi o te działania, to zanim zaczęły się wakacje, to już na terenie gminy Nieporęt prowadzimy działania pod nazwą Bezpieczny, Bezpieczny Zalew. W działaniach tych bierze udział Pięć łodzi policyjnych ze stanu Komisariatu Rzecznego Policji w Warszawie. Ponadto wspierani jesteśmy policjantami O P P w Warszawie, Wydziału Wywiadowczo-Patrolowego oraz policjantami z Komendy Powiatowej Policji w Legionowie. Oprócz tego, aby nie tylko gmina Nieporęt czuła się bezpiecznie, prowadzimy także działania Bezpieczny Powiat, Bezpieczne Legionowo. I tutaj działania mamy ukierunkowane tak samo na bezpieczeństwo w mieście, w ruchu drogowym i, i bezpieczeństwo mieszkańców. Jeżeli chodzi o statystyki, statystyki są nieubłagalne. W tamtym roku na terenie kraju utonęło około pięciuset osób. Natomiast od początku roku na terenie kraju, i, i mam tutaj na myśli już początek wakacji, utonęło już dziewięć osób. Dlatego też nasze działania tutaj kierunkujemy na bezpieczeństwo na wodach i terenach przywodnych poprzez prowadzenie także różnego rodzaju akcji profilaktycznych. Informujemy dzieci w przedszkolach, w szkołach, jak się mają zachowywać na wodzie, o bezpiecznym zachowaniu na wodzie. Rozdajemy ulotki, informujemy o tym na debatach społecznych. Kilka może takich słów na temat bezpiecznego zachowania się na wodzie. Statystyki mówią właśnie, że najwięcej osób tonie na kąpieliskach, jeziorach, które są niestrzeżone. Prosiłbym, żeby nie wchodzić do wody od razu, gdy jest się wystawionym na długotrwałą ekspozycję słoneczną, nie wchodzić po użyciu alkoholu i kąpać się tylko na strzeżonych akwenach.
Sezon turystyczny dla Jeziora Zegrzyńskiego zaczął się dużo, dużo wcześniej.
Przygotowuje sprzęt medyczny, aby ewentualnemu poszkodowanemu udzielić pierwszej pomocy medycznej.
Zwykle zaczyna się w majówkę lub po majówce i de facto teraz, odkąd zaczęło się robić naprawdę ciepło, Jezioro Zegrzyńskie żyje pełnią swoich możliwości.
Widzimy, ratownicy mają przygotowane specjalne, przystosowane do swoich rozmiarów aparaty ochrony dróg oddechowych, których nimi udzielają się, aby bezpiecznie, w pełni zabezpieczeni mogli, mogli wejść do tego zdarzenia i podać prośbę wodzie oraz później odnaleźć ewentualne poszkodowanych.
Dzisiaj ćwiczenia, pokaz ratownictwa w siedzibie WOPR-u i to trzeba powiedzieć, że naprawdę Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, to legionowskie wydanie nad Jeziorem Zegrzyńskim jest tą grupą, która zapewnia olbrzymie wsparcie dla bezpieczeństwa Jeziora Zegrzyńskiego.
Kilka ciekawostek na temat młodzieżowej i dziecięcej drużyny z Kętrzyna.
Wspólnie z policją, wspólnie z innymi służbami, również ze Strażą Pożarną, która jest dzisiaj tutaj obecna, stanowią o bezpieczeństwie wszystkich wypoczywających wokół Jeziora Zegrzyńskiego.
Jest to dosyć prężna jednostka, liczy w sumie osiemdziesiąt dzieci. Organizowane są dla nich różne zajęcia i
Utrzymujemy stały dyżur dwudziestoczterogodzinny od pierwszego maja do końca września. Dyżuruje minimum trzech ratowników. W soboty, nie w niedzielę, a już w okresie wakacyjnym również ta liczba ratowników zdecydowanie rośnie. Jesteśmy w stanie uruchomić w każdej chwili do czterech nawet zespołów ratowniczych trzyosobowych. Kąpielisko będzie jedno, to jest na dzikiej plaży i dwa miejsca wyznaczone do kąpieli, tam również będą ratownicy na plaży gminnej w Serocku i na plaży gminnej w Wieliszewie. Od godziny dziesiątej do osiemnastej tam dyżurują ratownicy i wtedy zapraszamy wszystkich do korzystania z wody, do kąpania się, ale w zakresie, w obrębie kąpieliska, tam ratownicy mają obowiązek stale obserwować kąpiących się i korzystających z wody i tam jest bezpiecznie. My co roku zakupujemy z pieniędzy sponsorskich czy z pieniędzy pozyskanych z innych źródeł jakiś nowy sprzęt. W tym roku też pojawi się nowy sprzęt, na razie zachowam to w tajemnicy, ale będzie to dopiero w grudniu. W Łodzi mamy dziesięć łodzi motorowych, one nie są oczywiście codziennie wykorzystywane, wodujemy je z hangaru, wyciągamy wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Na co dzień dyżuruje nasza najszybsza łódź, tak zwana załoga pierwszego uderzenia. To jest taki szary R I P, który gdzieś tu widać za moimi plecami. Ta łódź jest w stanie płynąć po powierzchni wody około sto dziesięć kilometrów na godzinę i to jest łódź, którą najszybciej docieramy do poszkodowanych. Jak również no, ka-, każdego rodzaju drobny sprzęt, tak? Sprzęt nurkowy, pojawił się nowy również w tym roku, sprzęt taki podręczny, ratowniczy, koła ratunkowe, rzutki, boje S P, jak i również apteczki R jeden.